Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Hej, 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 witajcie moi drodzy na premierze zdrapki Green Money. Zdrapka za pięć złotych, moi drodzy. Taka ładna, zielona, już wiosenna. Do wygrania oczywiście dwieście tysięcy złotych. Jak znajdziemy taki worek, wygrywamy do niego przypisaną kwotę. No nic nie mnożę, ale jest fajnie. Stopnie wygranych, moi drodzy, to mam pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście, pięćset. No bardzo ładne, bardzo stopnie wygranych, nie ma takich przeskoków. No dobra, no na dzisiaj przygotowałem, moi drodzy, sześć zdrapek, czyli wkład w dzisiejszy odcinek to trzydzieści złotych, tak inflacyjny, standardowo. No dobrze, no to sześć zdrapek. Zaczynamy, moi drodzy, tą premierę Green Money. Nazwa fajna, green, czyli dora, dolary, dolary, tak. No chociaż nasze stówki też są zielone. No dobra, no to co nam uda się tutaj dziś wydrapać? I lecimy, moi drodzy, lecimy z tym. I nasze wygrywające liczby to trzy, siedem, siedemnaście i dwadzieścia. To są, to są nasze wygrywające liczby. Zdrapka z numerem trzynastym. No dobra. Czy to są trzy linie? Tak, są trzy linie. Ja cię kręcę. No dobra, lecimy z tym, lecimy. I mamy dwadzieścia trzy. Mamy dziewięć. Mamy osiem. sześć. dziewiętnaście, oczywiście piękne oboki. I lecimy dalej, moi drodzy. I mamy, mamy cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, jeden, jedenaście. Ostatnia linia, moi drodzy, ostatnia linia, mamy dwanaście, trzydzieści dwa, osiemnaście, siedem jest wygrana. Pierwsza zdrapka z numerem trzynastym i już wygrana. I już wygrana, moi drodzy. No dobra, a pod siódemeczką dziesięć złotych. No to ja rozumiem taką premierkę. Pierwsza zdrapka już na plusie, zdrapka wygrana. No dobra, razy sto dali, no to dziesięć złotych, no pięknie. Dobra, zdrapka z numerem pięćdziesiątym, moi drodzy, pięćdziesiątym, ja cię nie mogę. siedemnaście, sześć, osiemnaście i trzydzieści. To są nasze wygrywające liczby. Lecimy, lecimy, lecimy i mamy tutaj dwadzieścia osiem, jedenaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, szesnaście, trzydzieści sześć, dziewięć, dwadzieścia cztery, osiem, jeden. Ostatnia linia i mamy dwanaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden i dwadzieścia dziewięć. Tutaj niestety jest pusto. Kolejna zdrapka, tym razem dwadzieścia jeden oczko. Lecimy, lecimy. I nasze wygrywające liczby sześć, siedem, dwadzieścia dwa i dziewiętnaście. I lecimy. A mamy, mamy czternaście, mamy cztery, siedemnaście, dwadzieścia cztery i dwadzieścia. Dobra, kolejna linia. dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, trzydzieści, oj, trzydzieści pięć, wysokie same. I tu mamy szósteczkę, już się odkryło, moi drodzy, pięć złotych. No, fajna, fajna ta zdrapka. osiemnaście, dziewięć, moi drodzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery i ostatnia to dwadzieścia osiem. Tutaj mieliśmy te pięć złotych w zdrapce. No fajnie, już mamy połowę odzyskaną. A mamy jeszcze trzy zdrapki. Jest szansa, zdrapka z numerem dwudziestym piątym. Lecimy. osiemnaście, trzydzieści jeden, dwa i dwadzieścia osiem. To są nasze liczby i szukamy, szukamy. A mamy dwadzieścia dwa, siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści, dwadzieścia cztery, siedemnaście, trzydzieści sześć, szesnaście, cztery, sześć, dwadzieścia, trzydzieści jeden wygrana. Ja cię nie mogę. No proszę. dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, trzydzieści dwa i pod trzydzieści jeden, moi drodzy, zwrot mamy, zwrot, no ale no fajnie, fajnie, to już trzecia zdrapka wygrana, no to ładnie, ładnie. No dobrze, zdrapka z numerem czterdziestym. No to lecimy, lecimy, może uda nam się worek znaleźć, moi drodzy, może znajdziemy worek, tyle fajnych wygranych. Mamy jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści sześć. Takich liczb szukamy i lecimy, a mamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem i dwa. I kolejna linia. trzynaście, trzydzieści cztery, siedemnaście, dziewiętnaście i dziewięć. Ostatnia linia. I mamy dwadzieścia cztery. I jest worek. Udało się znaleźć worek. No fajnie. Podoba mi się ta zdrapka. szesnaście, trzydzieści dwa i trzy. Szkoda, że worek nic nie mnoży, ale może dyszka wpadnie. pięć złotych. No pięć złotych zwrot jest, ale mamy worek. Cztery zdrapki wygrane, moi drodzy, na sześć. To jest jakiś sztos normalnie. Ostatnia zdrapka z numerem dziewiętnastym, moi drodzy. No dobra, no ciekawe, co przyniesie nam dziewiętnastka. I mamy trzynaście, dwadzieścia dwa, dziewięć i dwadzieścia osiem. I trzymamy kciuki, trzymamy kciuki, moi drodzy, a mamy dwadzieścia jeden, ej, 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 dwadzieścia sześć, szesnaście, osiem, jedenaście, dwanaście, sześć, siedem, dwadzieścia trzy, trzydzieści, trzydzieści jeden, czternaście, dwadzieścia, osiemnaście i jeden. Niestety ta zdrapka jest pusta. Podsumowanie, moi drodzy, podsumowanie. Na sześć zdrapek, na sześć zdrapek dwie tylko przegrały i cztery wygrały. Worek pięć złotych, pięć złotych, pięć złotych i dziesięć złotych, czyli dwadzieścia pięć złotych, moi drodzy, dwadzieścia pięć złotych. pięć złotych tylko na minusie, pięć złotych. Czyli no nic nie wygraliśmy, można powiedzieć, bo plusa nie ma, ale pięć złotych stracone przy drapaniu, przy zabawie, no to moim zdaniem bardzo dobry wynik. Jak na lotto to nawet super. <laughs> No dobra, moi drodzy, to dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście na, nakarmy algorytmy YouTube'a i zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, komentarz i do następnego odcinka. Dzięki, cześć!